Czy Bóg dziś uzdrawia? A jeśli tak, to jak się to dzieje? Otóż na trzy sposoby. Pierwszy zapewne cię zdziwi. Biblia mówi, że słowa Boga, czyli te czytane i słuchane i zachowywane w głębi serca z modlitwą, działają jak lekarstwo dla fizycznego ciała człowieka, że ożywiają ciało i leczą je. Znam świadectwa ludzi, którzy doznali uleczenia poprzez regularne czytanie Słowa Bożego jak lekarstwa przepisanego przez lekarza. A więc ty osobiście masz nieograniczoną możliwość korzystania z tej formy interwencji Boga w twoje zdrowie. Po drugie, Nowy Testament zaleca zaproszenie starszych twojej wspólnoty lub, gdy ich nie ma, nawet najbliższych wierzących, którym ufasz, użycie oliwy do namaszczenia twojego ciała i modlitwy o uzdrowienie. Bóg obiecuje interwencję. Również skuteczność takiego działania ma odzwierciedlenie w licznych świadectwach. I wreszcie po trzecie, w liście Pawła do Koryntian Biblia objawia nam, że Duch Święty udziela niektórym wierzącym szczególnego daru uzdrowień, który polega na codziennej wrażliwości takiej osoby na potrzeby chorych i codziennego odwiedzania i modlitwy o chorych, która doprowadza do podźwignięcia wielu ze stanu choroby, nawet choroby z medycznego punktu widzenia śmiertelnej. Osoby takie modlą się również skutecznie o odwrócenie wad wrodzonych, takich jak ślepota, głuchota czy deformacje ciała. Również skutecznie. Tak więc Bóg uzdrawia. Uzdrawia i dzisiaj. Korzystaj z każdego z tych trzech sposobów, jaki opisuje Biblia.